Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z takim filmem, który trochę łączy podsumowanie lipca, które będzie naprawdę bardzo, bardzo krótkie, bo przeczytałam tylko 4 książki i w sumie jakieś takie bardzo luźne plany na sierpień. Wiem, że już jest połowa sierpnia, no ale jakoś tak mimo wszystko postanowiłam, że sobie nagram taki TBR. Tym bardziej, że mi się po prostu ostatnio moje czytelnicze plany i czytelnicze takie ochoty zmieniają z godziny na godzinę. Więc powiedzmy, że to będzie taki mój zarys na drugą połowę miesiąca, która mam nadzieję, że już będzie taka bardziej poukładana i wejdę znowu w jakiś taki swój tryb, bo cały czas nie mogę. No i nie przedłużając już, to zacznę od pierwszej książki, którą przeczytałam w lipcu i to była Pozorantka. Niestety nie pamiętam teraz nazwiska autorki, była to książka z biblioteki, więc wklejam Wam tutaj okładkę. Ja to przeczytałam z polecenia Zuzy z kanału Zaksiążkowane oczywiście i jej się ten thriller, kryminał bardzo, bardzo podobał, więc ja byłam również bardzo dobrze nastawiona do tej książki. No i mogę powiedzieć w takim telegraficznym skrócie, że ona była faktycznie bardzo angażująca, wciągająca i zaskakująca, a jednocześnie wydawało mi się, że jeszcze czegoś więcej jakby ona mi dostarczy. Tematyka w ogóle była bardzo ciekawa, bo mamy tam taką bardzo tajemniczą autorkę książek i naszą młodą bohaterkę, której oczywiście imienia w tym momencie zapomniałam, ale ona dostaje propozycję pracy właśnie w charakterze asystentki tej tajemniczej autorki. Nikt właściwie nie zna jej prawdziwej tożsamości, nikt się z nią nigdy nie spotkał na żywo, tylko nawet jej wydawca kontaktuje się z nią za pośrednictwem internetu, telefonu i tak dalej. No więc to dla naszej bohaterki jest w ogóle, można powiedzieć, praca życia i taka okazja faktycznie, której ona po prostu przepuścić nie może. Tym bardziej, że sama jest początkującą pisarką, natomiast cały czas napotyka jakieś takie trudności w tym swoim pisarstwie, więc tym bardziej będzie się chciała znaleźć bardzo blisko tak wziętej autorki. Sama osoba tej autorki, jak również miejsce, w którym ona mieszka i w sumie cały jej styl bycia i styl życia również jest no, co najmniej dziwny. I kurczę, jak to powiedzieć, żeby nie zaspoilerować Wam niczego, bo ja też nie wiedziałam w sumie nic o fabule i to było bardzo, bardzo dobre. Ale myślę, że mogę Wam powiedzieć tyle, że one wyruszają do Maroko, żeby tam zbierać jakby materiały na kolejną książkę. I tam dzieje się pewna zaskakująca sytuacja, z której nasza bohaterka będzie próbowała no, wybrnąć w dość nietypowy sposób. I myślę, że tyle wystarczy Wam, żeby się po prostu do tej historii przekonać. Ona ma naprawdę kilka niesamowicie ciekawych zwrotów akcji i myślę, że Ciężko jest przewidzieć, co się stanie na koniec i kto ostatecznie, powiedzmy, będzie tym złym i co się tam właściwie wydarzyło, bo faktycznie ta książka nas w wielu momentach zwodzi i kiedy już wydaje nam się, że coś niecoś wiemy na temat tego, w którą stronę to idzie, to okazuje się, że zupełnie mieliśmy błędny obraz tej sytuacji. Ja bardzo lubię takie książki, bawiłam się całkiem dobrze, no ale tak jak mówiłam, chciałam jeszcze więcej z tej książki wycisnąć i po prostu miałam może troszkę zbyt wygórowane oczekiwania. Ale ja ją Wam mimo wszystko polecam, bo to naprawdę była fajnie nakreślona dynamika między dwoma bohaterkami. No generalnie myślę, że to jest książka godna polecenia. Przeczytałam również Królestwo Przeklętych Kerri Maniscalco, czyli drugi tom Królestwa Nikczemnych. Ja Królestwo Nikczemnych czytałam dosłownie, nie wiem, no parę miesięcy temu i jest o nich nawet vlog. Jako krótkie przypomnienie powiem Wam, że tamta książka mnie niesamowicie rozczarowała, bo była po prostu strasznie nijaka i strasznie taka płaska, a ja się spodziewałam o wiele więcej po niej. No i nie ukrywam, że z lekkim drżeniem serca brałam ten drugi tom do recenzji, no bo no nie wiedziałam właściwie, czy w ogóle ma sens kontynuowanie przeze mnie tej serii po tym dość nieudanym początku. Ale cieszę się bardzo, że to zrobiłam, bo paradoksalnie drugi tom, który zazwyczaj jest nieco gorszy niż pierwszy, to tutaj ja uważam, że po prostu pierwszy tom do drugiego się nie umywa dosłownie. Jeśli chodzi o fabułę, to początkowo było mi się jakby ciężko wgryźć w tą książkę, ale to też może być kwestia tego, że ja czytałam ją w dosyć specyficznym momencie swojego życia. No ale po jakichś, no nie wiem, 50, może 100 stronach zaczęłam się faktycznie w to mocno zagłębiać i zaczęło być to dla mnie na tyle ciekawe, że z ogromną chęcią wracałam do tej książki, a im dalej w las, tym naprawdę było coraz lepiej. Jeżeli czytaliście pierwszy tom i tam zabrakło Wam chemii między Emilią a Gniewem, chemii, jakiegoś tam napięcia erotycznego również i wszystkiego, co się mogło wiązać jakby z tą relacją, która faktycznie w pierwszym tomie była bardzo potraktowana po macoszemu, to tutaj mogę Wam zagwarantować, że będziecie się bawić o wiele, o wiele lepiej. I tutaj chciałabym też zaznaczyć, że tak jak pierwszy tom uważam, że mogłaby przeczytać osoba, no nie wiem, powiedzmy około 15 roku życia, no to ten tom jest już zdecydowanie kierowany do czytelnika dorosłego, bo faktycznie no, zażyłość między bohaterami tutaj wkracza już na zupełnie nowy poziom. Książęta Piekieł w tym tomie również uważam, że wybrzmiewają o wiele lepiej, już jako takie faktycznie postaci, które stoją na własnych nogach, co jakby po raz kolejny Jest to kolejny argument na to, że ten tom naprawdę, naprawdę ma ogromną tendencję wzrostową. Podobało mi się tutaj również wiele rozwiązań fabularnych, bo tutaj było trochę zagadek, trochę takich właśnie nieoczekiwanych zwrotów akcji, dlatego czytało się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie i cały czas podoba mi się, że mamy już jakby na przestrzeni dwóch tomów, a pewnie nawet i trzech, będziemy mieli cały czas tą nierozwiązaną zagadkę, powiedzmy, siostry naszej głównej bohaterki. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, że jest taka linia łącząca wszystkie te trzy tomy, bo wydaje mi się, że to jest trylogia. I mam nadzieję, że to będzie po prostu niedługo rozwiązane, bo już bardzo na to czekam. Mamy już jakieś oczywiście dalsze wskazówki na ten temat, ale no cały czas jest to sprawa, <clears throat> która wymaga wyjaśnienia. Także ja jestem bardzo zbudowana, cieszę się niezmiernie, że ten tom był o wiele lepszy, więc teraz tym bardziej z niecierpliwością czekam na drugi, na trzeci. I później przeczytałam w e-booku książkę w sumie bardzo podobną do Królestwa Przeklętych, czyli A Touch of Darkness. I to jest książka po angielsku, jest to retelling mitu o Hadesie i Persefonie. Byłam trochę sceptycznie nastawiona, bo długo się zastanawiałam, czy może sobie zamówić tę książkę w oryginale, w papierze. No i nawet rozmawiałam z niektórymi osobami na Bookstagramie, czy właściwie warto inwestować w tę serię zarówno pieniądze, jak i czas. No i zdania jak zwykle były podzielone, no ale ja akurat też miałam ochotę na coś lekkiego, na coś, co, no umówmy się, nie, jakby fabularnie nie jest czymś bardzo trudnym i wymagającym. No i nie ukrywam, że po tym udanym bardzo rozwoju wątku romantyczno-erotycznego, powiedzmy, z tej książki, to miałam ochotę właśnie na coś w podobnym klimacie i A Touch of Darkness okazało się strzałem w dziesiątkę. Ja się spodziewałam, nie wiem dlaczego, takich faktycznie klimatów bardziej antycznych, bardziej mitologicznych, a z całą pewnością bardziej fantastycznych. A to jest opowieść zdecydowanie uwspółcześniona, ponieważ Hades prowadzi taki dobrze prosperujący, jak to się nazywa? Dobrze prosperujące kasyno i on się tam zakłada ze śmiertelnikami o ich duszę. To oczywiście jest w dużym, dużym skrócie. Persefona natomiast ma niesamowicie kontrolującą matkę i jej życie nie do końca, ona nie jest do końca panią własnego życia i to ją też niesamowicie uwiera. Ona jest też taką początkującą dziennikarką i próbuje się wkręcić w, no po prostu piąć się po szczeblach kariery, o tak może powiem. Jak możecie się domyślić, Persefona z plotem różnych przypadków spotyka Hadesa. Jej matka z kolei niesamowicie ją przed tym Hadesem przestrzega, próbuje ochronić i w ogóle nie dopuścić do ich spotkania, więc tym bardziej jakby no, to napięcie jest tutaj bardzo podkreślone.
To również jest książka dla czytelników dorosłych. Naprawdę tam się dużo dzieje. Ja w sumie od tej książki nie oczekiwałam zbyt wiele. Była to dla mnie książka typowo rozrywkowa i szczerze mówiąc dostałam dokładnie to, czego oczekiwałam, a nawet jeszcze więcej, ponieważ nie spodziewałam się, że w ogóle takie właśnie klimaty typu kasyno, typu trochę taki półświatek w ogóle są w stanie mnie gdzieś tam zainteresować. A ja byłam totalnie kupiona od pierwszych stron. Także no mogę śmiało powiedzieć, że to jest swego rodzaju jakieś tam moje odkrycie lipca, chociaż wiem z drugiej strony, jak to brzmi, bo to nie jest do końca taka książka, którą należy traktować poważnie. Ale no, podobała mi się na tyle, że z wielką chęcią przeczytam tom drugi, chociaż trochę się obawiam, że teraz już nie będziemy mieli tego, na czym się jakby ten pierwszy tom skupiał, czyli właśnie tego napięcia między Hadesem a Persefoną, ale już nie komentuję dalej i nie spoileruję, bo kto będzie chciał, kto będzie miał ochotę na takie klimaty, to sobie to przeczyta. I na sam koniec mam niestety coś, nad czym będę musiała się troszkę popastwić. Jest to Mężczyzna, który zjadł orzeszki. Duet autorski Marta Guzowska oraz Leszek Talko. To jest pierwszy tom jakiegoś takiego większego cyklu, a właściwie serialu kryminalnego o pani Lucji Słodce. No to jest typowy kryminał, trochę właściwie taki fabularnie w stylu Agaty Christie. Mamy dużą grupę ludzi i jednego trupa. No i chodzi o to właśnie, że został otruty orzeszkami. No i musimy się dowiedzieć, kto to zrobił. Każdy gdzieś tam miał jakiś motyw, każdy miał ukryte interesy i tak dalej, i tak dalej. Między tymi wszystkimi postaciami oczywiście znajdujemy później jakieś powiązania. I tak jak to brzmi dobrze, brzmi rozrywkowo, lekko i tak właśnie niezobowiązująco, a na dodatek jeszcze mamy ciekawą, nową jakąś tam formę, no to tak niestety ta książka to był totalny, niesamowity niewypał. Ona ma stron, słuchajcie, 140 z małym haczykiem, a ja męczyłam tę książkę, nie wiem, chyba z 2 godziny. To jest jakaś totalna masakra. Nie odpowiada mi w tej książce tak wiele rzeczy, że wymienię dosłownie tylko kilka. Dla mnie ta książka to jest jak taki bardzo prosty, wręcz prostacki młodzieżowy serial. W nim jest pełno absurdu, niesamowicie wkurzający humor, a właściwie, no nie wiem, czy to można w ogóle nazwać humorem. No mi to totalnie nie odpowiadało. Dla mnie to było po prostu głupie. Nie podobała mi się bardzo postać tej Lucji Słodki. Nie podobało mi się to, że ona właściwie przejmuje dowodzenie nad całym tym śledztwem i no z całym szacunkiem, ale Jakaś poboczna totalnie osoba, która w ogóle, zacznijmy od tego, że jak ona się sama tytułuje? Ona się tytułuje Home Disaster Manager. Co to w ogóle jest? I z jakiej paki ona właśnie zamierza współpracować z policją, a właściwie nawet nimi dowodzić? No nie, no po prostu totalnie mi ta książka nie siadła. Była tu masa rzeczy, do których można się doczepić, ale ja już ich nawet nie zaznaczałam, bo po pierwsze, no musiałabym to właściwie robić na każdej stronie, a nie miałam na to ani czasu, ani ochoty. Dlatego niestety ja Wam tę książkę z całym sercem po prostu odradzam. A teraz przechodzimy do tej trudnej części filmu. No i tak, mamy połowę sierpnia i na pewno to, w co będę się chciała zaangażować już za chwilkę, to jest Pandemonium pani Lauren Oliver. To jest drugi tom książki Delirium, którą czytałam właśnie chyba w czerwcu i zapomniałam Wam o niej powiedzieć w podsumowaniu. To jest książka, która mnie zaskoczyła, ona jest prościutka, ona została napisana chyba, nie wiem, z 12 lat temu i absolutnie oddaje ten vibe właśnie takiej dystopii młodzieżowej z okolic 2010 roku. No, było mi to potrzebne naprawdę jak mało kiedy. No i na tyle mi się to spodobało, że wzięłam również drugi tom do recenzji i będę go czytać niebawem. Chciałam bardzo czytać O zmierzchu Teresy Bowman, ale szczerze mówiąc, chyba tego nie zrobię, ponieważ mam jakąś ogromną ciągotę do takiego prostego kryminału, a wydaje mi się, że to będzie dokładnie czymś takim. To jest Paryski apartament pani Lucy Foley. Ja słyszałam, że to jest autorka niesamowicie poczytnych takich czytadeł trochę za granicą, więc może to przeczytam, ale z drugiej strony mam też ochotę na śmierć pani Westaway, która tutaj sobie czeka. Być może również zabiorę się za Miasto w chmurach pana Anthony'ego Doerra. I nie wiem, co mnie podkusiło tak do końca, ponieważ ten autor napisał książkę, która była moim ogromnym rozczarowaniem i czytałam to na początku kanału. Mianowicie chodzi mi o Światło, którego nie widać. I to była książka wojenna, która tak mnie rozczarowała, że pamiętam to do dziś. Ale chciałabym bardzo dać temu autorowi jeszcze jedną szansę, tym bardziej, że jakby opis brzmi tak interesująco, że chciałabym po prostu jeszcze dać tej książce szansę, być może w sierpniu. A z drugiej strony ciągnie mnie też niesamowicie już od dawna do Mrocznej Krypty Wiktorii Schwab. Więc po prostu zobaczymy, w którą stronę poniesie mnie mój czytelniczy, nie wiem, wiatr czy cokolwiek. Ja Wam tymczasem dziękuję już bardzo za oglądanie. Niedługo widzimy się w następnym filmie. No i mam nadzieję, że w sierpniu jeszcze zdążę kilka fajnych książek przeczytać, żeby móc Wam o nich opowiedzieć i Wam coś nowego polecić. Do zobaczenia, cześć!